Stęskniony zegar. Harmiderze zalatania, płynie czas. Przeliczany na pieniądze. Miłość, strata drogocennych godzin. Bądź mi sekundą pocałunku. Zostań minutką dotyku. Przytulną pięciominutówką. Albo kwadransem. Inaczej pozostanie rok. Szukania źrenic księżyca. Muzealny wiek wezbranych wspomnień. Proszę, nakręć mnie. Tykają przekładnie zegara. Kurant wybił ostatnią godzinę. Wskazówki walczą z prawem grawitacji. No, no, no czasami mi pomysły przychodzą, ale wiadomo, że <laughs> młodzie tego nie zapiszę. Ale trzeba właśnie te słowa cisnąć przeciw, tak. Moja teczka z dziennika zajęć u pana Jerzego Paruszewskiego wygląda tak. Czyli jest bardzo dużo zapisane. <laughs> We wszystkim brałem udział, we wszystkim się udzielałem, tak jak widać. O. No i to jest mój, mój warsztat pracy. Tutaj właśnie zbiórko jest taki fajny bucik z piórami różnego rodzaju. No. No tu są moje dyplomy z Piastowa. No jest ich dużo. No to tak jak widać, każdy wiersz ma swój dyplom. A tu jest jeszcze taka teczka z wierszami, dużo ich jest. Ta teczuszka. Tu są na przykład artykuły różne o mnie, co zbierałem. A jest ich dużo. Jest ten obraz, który też wygrałem za wiersz pod tytułem Niebieski bilet, który czytałem ten wiersz na stacji P K P w Otwocku. No, no, na stacji P K nie kupisz takiego biletu. Jest gratisowy bez pokrycia. <laughs> No. I, a, bo na końcu tego wiersza była stacja docelowa szczęście. No. Wyblakły napis ledwie czytelny. Stacja docelowa szczęście. I tak mi zaszczęściło, że się obraz pojawił. <laughs> Miałem taką fajną przygodę, jak pływałem <laughs> rozbudą. Myślałem, że to jest brzeg, wiesz, chciałem wyjść na brzeg. To się okazało, że to jest bagno.
Wpadłeś?
No wpadłem, ale się podniosłem i dalej płynąłem.
Zielona modlitwa. Korowody zakochanych przybywają na powitanie lata. Bazylikę lasu podtrzymują kolumny poskręcanych drzew. Wiatr maluje kumulusowe sklepienia. Wieczorami spadają iskry marzeń. Inicjały zaklęte w sercach. Kto dochował przysięgi? Konfesjonał, rozłożysty świerk. Zaprasza do wyznań. No i wszystko zaczęło się od antologii w dwutysięcznym roku. Wyda-, wydałem z Żyrardowskimi wieczorami literackimi, warsztatami wtedy. Później zmieniłem nazwę na Wieczory Literackie. To jest pierwsza moja książka, która się wydała z moim tekst-, z moimi tekstami. Później w dwa tysiące czwartym wydałem mój tomik, Warsztat Poety. O właśnie, to jest mój tomik w dwa tysiące czwartym. Później wydałem w Żyroskopie, dwa tysiące siódmy rok, antologia, też są moje teksty i moich znajomych, przyjaciół w piórze. Almanach Poetycki, dwa tysiące dziesiąty rok, Mławsko-Żyrardowski. Połowa jest żyrardowska, a połowa jest z Mławy. Znajomych moich też po piórze dane. No i też brałem udział w różnych konkursach. To są takie almanachy poetyckie. Tu jest Dachy Przestworzy Grupy Sił Powietrznych. To był taki konkurs, w którym się z nim też pokazały moje teksty. Najpierw zacznę może od tego zeszytu. No, w szkole średniej. No, miałem wtedy może osiemnaście siedemnaście lat. dziewięćdziesiąte lata. <laughs> To jest zeszyt do przystosowania w rodzinie. No i to miałem takie zadanie po prostu, z racji tego, że ja tak piszę w Bazgrze. Miałem za zadanie przepisać ten cały zeszyt. Przepisałem go. No, nau-, nauczyciela dostałem takie pozwolenie, bo on mi groził opałą, <laughs> że nie zaliczę. No i przepisałem ten zeszyt. No i po pewnym czasie tutaj, jak widać, zaczęły się jakieś różne wiersze.